No a to tam proroctwa nie wiadomo co. Misja. Istnieje pewne proroctwo, proroctwo węża, którego kopii nie byłem w stanie zdobyć. Myślę, że może ono powiedzieć najwięcej o przyszłości Jadam. No właśnie, on nam powiedział o opuszczonej świątyni, no i właśnie tam się znajduje tenże, też ta, ta książeczka o proroctwach węża. O jeden most za daleko, po zniszczeniu mostów na skutek erupcji góry ognia nie możemy dostać się do przystani łodzi. Jesteśmy odcięci od kontynentu, cieszmy się. Tam gdzieś strzelili salwę jakąś. Tutaj mamy jeszcze dwa. Pewnie się tych naszych towarzyszy w większości pozbędę. Od razu was informuję, nie przyzwyczajajcie się do nich. Może nekromantę zostawię, ale chyba że jakiegoś lepszego znajdę, nie wiem. Zastanowię się jeszcze. Zbroja skórzana, czy tam mieliśmy kogoś, kto miał taką możliwość? Masz za mało złota, Epic, dobra. W takim razie trzeba będzie najpierw poszukać złota. Nie chcę kupić, chcę sprzedać brandy z Toberska, które znaleźliśmy właśnie w tychże... Jak to tam? No, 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 no. Zo, skup się w tych karawanach. Dalej, Jarą. No, arcymistrzem to na pewno nie będziemy, także do widzenia. Co to mamy? Misja. Tak po prostu. Żółta gorączka to straszna zaraza, która pojawia się co kilka lat. Zwykle sprowadzamy leki z kontynentu, ale teraz, gdy mosty zostały zniszczone, nikt nie może dotrzeć do doków. Ale mam papierek. Znowu cenzura. Proszę, weź te zwoje leczenia choroby. Może uda nam się nam przynajmniej zapobiec epidemii. Zaraza dotknęła sześć chatek na zewnętrznych wyspach. Gdy teleportujesz się między wyspami, zostaną naprawione, zabierzcie te zwoje do chatek. Niestety będziecie musieli po drodze znaleźć więcej tych zwojów. Spokojnie znajdziemy, nie martw się. Ech, magiczne przedmioty. Hmm, może coś ciekawego masz jednak, co?
Wspaniałe relikwie i kurioza!
Relikwie i kurioza, nie dziękuję, sam wyglądasz jak relikt. Buty, szybkość... Eee, dziadostwo. Chociaż poczekajcie moment. Co to? Specjalna odporność na magię powietrza. Nie chodzi o magię powietrza, tylko mi chodzi o samą fakt, że jest to taki a taki przedmiot. Mm, na razie niech będzie jak jest. Złoto, nie złoto. Aha, jest jeszcze jedno ważne miejsce. Nie, znaczy nie tutaj jeszcze mamy. Magia ziemi, nie dziękuję. Tutaj jeszcze jest tutu. Weźmy to. I tutaj mamy oczywiście karczmę. Zapomniałam o nim wspomnieć. Otóż karczma jest tutaj. Taki znaczek kufla.
Usiądźcie, zaraz do was podejdę.
Ten, kto oglądał Might and Magic osiem w moim poprzednim wydaniu, chociaż to nie było zbyt wiele odcinków, no ale jeżeli ktoś to oglądał, był w stanie to obejrzeć. To jest coś takiego jak gra Arcomage. Arcomage jest grą, która no, rozsławiła się wśród serii Might and Magic już w siódemce prawdopodobnie, jeżeli się nie mylę, występowała. Można powiedzieć, że została wręcz ściągnięta i nie dziwię się tak naprawdę, chociaż wielu się to nie podoba, mi się to właśnie podoba, ponieważ gra jest absolutnie epicka. Mimo tego, że nie posiada fabuły ani żadnej inteligentnej rozgrywki, to mimo tego jest po prostu wciągająca, jak nie powiem co. Czy mam zagrać w to?
Mogę zrobić po prostu parę odcinków, gdzie pod koniec gry będziemy przechodzić wszystkie gry Arcomage. Co wy na to? Tak mogę zrobić. Na razie zostaję w takim razie bez dotknięcia tego. Nauka biegłości. Tak, właśnie tutaj można się uczyć biegłości. W każdym takim pomieszczeniu można się uczyć biegłości. Czyli na przykład u niego można się uczyć tego. Tutaj. Ja wiem, że tak skaczę, po prostu przy skakaniu poruszamy się dosyć szybciej.
Przygotuję was do bitwy!
U niego też się można uczyć. Nauka biegłości, na przykład łuk. Właśnie możemy dać jej łuk. Przyda się nam broń dystansowa. Komuś jeszcze? Komu, komu, bo idę do domu. A zaraz jak kupię mu jeszcze łuk, to będzie już nie będę mogła kupić łuku wtedy. Nasze przedmioty, łuk, dziadostwo jakieś. Ale innego na pewno nie znajdziemy, po prostu to jest pierwsza wyspa i nie ma co wymagać. Weź ten łuk. Niech będzie. Daj łuk. Daj ten łuk. Aha, zaklęcia! Zapomniałam o ważnej kwestii. Pod literką C kryją się... Aha, zaklęcia! Patrzcie, jakie to epickie. No, oczywiście nekromanta ma najwięcej super niesamowitych umiejętności. Damy mu zaklęcie pierwsze lepsze, które właśnie jest e, ofensywny, ognisty pocisk. Zadaje tylko jeden trzy punktów magii obrażeń na każdy punkt biegłości w magii ognia, ale koszt rzucania czaru nie jest wysoki, wręcz powiedziałabym, że jest... No nie, nie tak chciałam to. No jest. Że jest beznadziejny, po prostu nic nie kosztuje. Następnie ty masz podstawowe zaklęcie wampirze, czyli wysysanie życia.
Tak.
Tak. Ty masz zaklęcie... Chyba nie masz żadnego ofensywnego, chyba miałeś. Miałeś? Masz. Świetlny pocisk. Mm. No nie, no weź to. Teraz, teraz dodam. Nie, to już dałam. Tak, już dałam. No, to wszyscy w takim razie macie już umiejętności zastąpione, napisane i w ogóle. A nie, nie, ty nie miałeś, to właśnie. To jest druga wampirzyca, sorry. Sorry. Tak, cieszę się. Przestańcie się bić. Dzieci, spokój. No. Co teraz możemy zrobić? Nasze misje są następujące. Dostarcz list, list od Daderosa Elgarowi Felmunowi. To zrobimy oczywiście za jakiś czas, bo to zanim tam dojdziemy, to minie trochę odcinków. Dostarcz zwoje z zaklęciem ulecz chorobę do pięciu chatek. Nie było sześciu? E? Coś mi się tu porąbało? Nie wiem. Znajdź proroctwa węża do, dla Pasceli Tisk. A moment, chwila, bo mi się wydaje, że była jeszcze jedna misja tutaj. Czekajcie, moment. Znajdźmy tego kogoś. Suń się, dlaczego ta świątynia stoi pośrodku? Zablokowywuje mi przejście. Gdzie to było? Gdzie to było? Suń się. Nie. Hmm. Nie. No właśnie, teraz przydałoby się, żeby Venomous wziął do ręki mapę. Nie no, długi ogon, weź się z tym długim ogonem. Won mi stąd. Czekajcie, to chyba było w tamtą stronę. Albo nie? Albo tak? Nie wiem. Wróćmy.
Chyba tutaj było. W sensie gdzieś w tym zakątku. Ola? Ola? Daj mi tutaj... Nie, misja już była chyba, nie? Tak. Proroctwa węża przecież w końcu. Spójrzmy, tutaj był budynek treningowy, tutaj jest coś jeszcze. Misja mamy, misja. Mój brat Istrik Język wyruszył obejrzeć rośliny Doberska na jednej z mniejszych wysp. Nie wrócił, obawiam się, że jest jednym z uwięzionych przez kataklizm. Może nawet stała mu się krzywda. Jeśli uda nam się naprawić kamienne portale, mój brat z pewnością będzie mógł powrócić. A my będziemy mogli po pomóc potrzebującym. Ale gdzie mam go znaleźć? Znajdź go dla mnie. A gdzie on jest? Człowieku. Ten grubianin. Mówisz, on tu stoi koło ciebie. On bardziej interesuje się opuszczoną świątynią niż życiem, które toczy się wokół niego. O, a co ty na to? Co ty na to, Talimer? Boże, obgadywać człowieka patrząc mu w oczy. Naprawdę? Naprawdę? Ale gdzie to jest? Gdzie jest ta misja, mamo? No właśnie. No tak. Misja. Sądzę, że wiem, jak powstrzymać niszczycielską potęgę Góry Ognia. Znalazłem starożytny zwój z zaklęciem, który powinien dać mi moc zepchnięcia ognistej góry z powrotem do morza. I ty w to wierzysz? Aby ukończyć zaklęcie, potrzebuję pradawnego reliktu zwanego posążkiem, posążkiem węża. Dzięki temu potężnemu przedmiotowi będę w stanie ukończyć zaklęcie. Niesamowite, prawda? Niesamowite! Przystań łodzi na północnej wyspie i nie interesuje mnie dalsza część jego wypowiedzi. Już szybciej mówić nie mogę, przepraszam. No dobrze, w takim razie no, stworzył się kolejny plik Frapsa. Po prostu, jako że gra jest w oknie, to widzę, co się dzieje za tym, za tą grą. Jako że skończyła się, tak nawet można powiedzieć, zwiedzanie wyspy samej w sobie. Można przybliżyć, przybliż. Piękne, nie? Nie chcę odświeżyć. O, sam. Może trochę oddalimy jednak. Także zwiedziliśmy tu i tam. Teraz zrobię się po nosie. Moment. Nos, przestań swędzić, dobra. Tam na mapie widzieliście tutaj, o. Tu jest portal. Do tego portalu dostaniemy się piechotą. Oczywiście. Ewentualnie jednym z tych portali, nie pamiętam którym. Nie będę tego robić, bo nie chcę, po prostu znajdziemy się między wrogami, a to nie ma sensu. Tak czy inaczej, jeszcze jest jedna informacja dla ciekawskich. Otóż to. To. Tam dalej też to. I jeszcze dalej to. Czyli takie szare plamy. O właśnie, widzicie, widzicie, widzieliście, co tutaj leciało, prawda, z nieba? Jeżeli ktoś nie widział, to niech sobie przewinie. To coś, co właśnie przeleciało nad nami, to właśnie był deszcz meteorytów. Deszcz ten spada co jakiś, dlaczego nikt mnie nie broni? Ej, oni do miasta wchodzą, won mi stąd. Won mi, won. Giń. Sam jest nawet słaby, tylko jak przyjdą ci reszta, to będzie gorzej. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw, puść mnie. Puść ty. Bijcie się z nim, no do jasnej ciasnej, no właśnie. No, patrzcie, jaka epicka walka. Mm. Rany gościa. Ej, czekaj, czekaj, stój, stój, stój. A, zresztą. No, no kto mnie trafił? Ty, ty, No. Aha, i lepiej uważajcie, nie zaatakujcie przypadkiem mieszkańców samej wioski, bo może się to dla was źle skończyć. Co mnie nie podnosisz rękę? Co na mnie podnosisz rękę? Won mi stąd. Co wywijasz ty? Co tam? Co ty robisz? Chyba nie chcecie mnie zabić, prawda? A nie chcą mnie zabić chyba. Mam nadzieję, dobra. Yy, dlatego, tak jak mówiłam, radzę wam nie wchodzić w te szare plamy, ponieważ może wam przypadkiem coś zlecieć na głowę, a na aktualnym poziomie naszej drużyny byłoby to prawdopodobnie dosyć zabójcze spotkanie. Tutaj jest tak zwany punkt respienia się naszych i wrogów. Tutaj się bez końca respią właśnie ci piraci. Jak już zabijemy wszystkich, to się pojawiają znowu e, grupami. Tutaj pozbieramy szybko, zanim nas coś zabije. Zabijmy go, trochę expa zawsze wejdzie. Nie jesteśmy zbyt silni, jak możecie zauważyć. Ci piraci niedługo będą dla nas na hita, a teraz aktualnie to my jesteśmy dla nich pewnie na hita. E, e, co jeszcze chciałam powiedzieć? U, nie wiem. Do wody. Do wody nie wchodźcie. Woda jest dla nas zabójcza. Niestety nie wiadomo, dlaczego nasze postacie się topią, nie potrafią pływać, są pozbawione umiejętności pływania. Jedyną możliwością poruszania się po wodzie jest lewitacja, chyba? Czyli umiejętność, jaką posiada wampir na poziomie eksperta, mistrza, nie wiem, będę teraz strzelać chyba mistrza. Oraz, oraz yy, lot, no, no cóż, kto by się spodziewał, że lot pozwala przelecieć ponad wodą. Oraz umiejętność chodzenia po wodzie. To też nikt się nie spodziewał, że wchodząc po wodzie, chodzisz po wodzie, prawda? Tutaj możemy przejść górą sobie bezpiecznie, omijając naszych przeciwników. Jeżeli ktoś jest ciekawy, gdzie są wrogowie, to możemy użyć oka magicznego, które nam właśnie pokazuje w ten oto sposób, gdzie są wrogowie. Czerwony to wrogowie, żółty to trupy, zielony to przyjaciele. Niesamowite, prawda? Teraz tutaj jest skrzynka, więc ją sobie wezmę. O. Dzień dobry. Złoto, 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 złoto. Na początku będę zbierać te badziewia, ponieważ zawsze coś jest do sprzedania wtedy. Nie trzeba jeszcze ich identyfikować, bo na początku gry nie wymagają, aha, nie wymagają od nas takiego poziomu.
Na to nie ma miejsca.
No, sprzedamy to. Pewnie będzie kosztować jedną sztukę złota, ale ten jeden gold to zawsze coś. Pójdźmy sobie tutaj. Nie wiem, ile nagrywam, szczerze powiedziawszy, więc pewnie tutaj gdzieś zrobię tak zwane cięcie.
Po tych, po tych właśnie tych, tych, no. No. No, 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 no. Mm, po tych domkach. I sprawdzę, jak się, jak się tu nagrywa. Dobrze? Dziękuję. Misja. Słyszę, że żółta gorączka znów rozszerza się wśród ludu. Zazwyczaj głównym źródłem choroby są zapasy wody tutaj na głównej wyspie. A to dlatego nie możemy pływać, no żartuję. Gdy zaraza się pojawia, a raczej pojawiła, zwykle sprowadzaliśmy błogosławiony lejek z kontynentu. Nie lejek, tylko olejek. Jednak bez dostępu do doków nie możemy zdobyć potrzebnego leku. Jeśli znaj- znajdziecie drogę na kontynent, może zdobędziecie lekarstwo od przemytników z Raven Shore. Wiem, gdzie to jest. Mm. Co zdobędziecie błogo... Gdy zdobędziecie błogosławiony olejek, wrócicie z nim do mnie. Dobra. Podróż między wyspami. Okej. Mistrz identyfikacji przedmiotów? Raczej nie. Co my tu mamy? Chavon Wist. Ekspert rozbrajania pułapek? Chyba jeszcze nie. Iż. Arcymistrz alchemii tym bardziej. Do widzenia. To był właśnie dźwięk spadających meteorytów. Tlistle. Eliksir czystej szybkości. Tutaj właśnie są co jakiś czas tacy goście, co dają nam taką misję dosyć nietypową, która polega na zebraniu jakiejś tam ilości odczynników, przyniesieniu ich do niego oraz po poczekaniu sekundę on nam zrobi eliksir, w tym wypadku na przykład czystej szybkości, czyli właśnie ten czarny eliksir. Daje nam on pięćdziesiąt punktów do szybkości, czy do jakiejś innej umiejętności w zależności od nazwy i można go użyć tylko raz na danej postaci, czyli na przykład jeżeli znajdziemy dwa eliksiry mocy, to możemy go dać na przykład pierwszej oraz drugiej postaci. Nie możemy go dać dwa razy pierwszej. Byłoby to epickie, ale byłoby zbyt dobre, zbyt pozytywne, zbyt łatwe. Także tutaj zrobię cięcie, takim o widokiem na... Tam na horyzoncie widać ląd. Wpadnie do tej wody, dobra. Tam na horyzoncie widać ląd, tutaj widać nawet portal, do którego się dostaniemy za niedługi czas. Tutaj zrobię cięcie, pewnie się z wami też pożegnam do następnego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że to nawet wyszło. Aha, jeżeli chodzi o muzykę, muzyki w grze nie ma, ale jako że mam oddzielnie cały soundtrack z tejże gry, czyli tak zwaną ścieżkę dźwiękową, to pewnie będę się starać podkładać ten dźwięk pod samą grę. Będzie on bardzo cichy, zapewniam. Dlatego właśnie staram się mówić dużo, ponieważ wiem, że albo gadanina, albo muzyka, bo cisza jest niewskazana. Także dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie.